Już wieczór zapada, usnęły już bory i z borów wychodzą reakcji upiory. Straszliwych rezunów zbierają się hordy, by szerzyć dokoła pożogi i mordy. Na czele szwadronu ataman ich gna. Łupaszka, Łupaszka, Łupaszka maja. Choć wygląd junacki ma groźny wataszka, pepeszka przez ramię, na bakier papaszka, choć nos ma krogulczy, na oku zaś bielmo i z miejsca byś poznał, że wielkim jest szelmą, lecz słuchy już krążą, że kozak to łże, a lud okoliczny powtarza wciąż że. Gdy jedzie przez pola ze swoim szwadronem, wydaje rozkazy żydowskim żargonem. Pod dońską papachą, jak w gnieździe jaskółkę, ukrywa ataman jewrejską jarmułkę. I chociaż ujawnić to hańba i wstyd, Łupaszka po prostu parszywy jest Żyd. Kochankę ma czajkę, jewrejkę okrutną, co wzdycha, Łupasiu, zrób pożar, bo smutno. Lecz gorszy niż czajka i srogie kozaki, adiutant jest wodza, Nowina niejaki. Do zbrodni okrutnych Łupaszkę wciąż pcha, Łupaszka, Łupaszka, Łupaszka maja. Już szwadron podjechał pod senną wioszczynę i wzywa do siebie Łupaszka Nowinę. Što dziełać? Nowina mu na to: serdeńko, ach spalić nam trzeba tę wioskę maleńką, bo wioski tej wójtem niejaki jest Chryć, co z ciebie bezczelnie ośmiela się kpić. Już płonie narewka, już świszcze nachajka i śmiechem okrutnym zanosi się czajka, bo nic tak nie cieszy krwiożerczej gudłajki, jak w huku płomieni świszczące nachajki. I śmieje się czajka, i skacze, i łka, Łupaszka, Łupaszka, Łupaszka maja. Choć łupił Łupaszka pod własnym swym szyldem, lecz w zmowie był tajnej z baronem Rothschildem. Ten Rothschild wraz z kupą londyńskich Żydłaków przerobić na macę chciał wszystkich Polaków. Na cel ten nikczemny nie jeden słał funt. Na szczęście Łupaszce nie udał się bunt. I oto nadchodzi dzień zemsty i gniewu. Do walki z Żydami wyrusza KBW. Lęk serca przenika Łupaszki i spółki, bo czują w tym rękę karzącą Gomułki. Gdy hukiem wystrzałów aż zatrząsł się gaj, Łupaszka dał tyły z okrzykiem aj waj.
Od czasów tych szereg lat długich upłynął i słuch o Łupaszce już całkiem zaginął. Że jednak w naturze nic całkiem nie ginie, bandyci się sprytnie ukryli jedynie. A gdy się ukryli, zaczęli jak stonki ojczyzny ludowej podgryzać korzonki. Gdy zdrady nikczemnej porzucił manowce, przebiegły Nowina przemienił się w owce. Choć owcze przebranie wilkowi doskwiera, udaje Nowina, że on jest literat. I szczerząc zębiska, pazurem wciąż pisze, to powieść o Piaście, to szkic o Rzepisze. Hołubi go za to ojczyzna ludowa, bo nie wie, że żmije na łonie swym chowa. A chociaż wygląda to całkiem jak bajka, autorką poczytną jest także i Czajka. Gdy wszystkich oszukać zdołali z Kretesem, zaczęli spiskować z Ajzykiem Mechesem. Ten Ajzyk pozował na wieszcza narodu, sionistą był jednak podszyty od spodu. Gdy takich hultajów zebrało się troje, ach, drżyjcie Polacy, ach, twórzcie się goje, bo Żydy chcą zrobić nam finis Polonię i kraj nasz zamienić w judejską kolonię. Bez przeszkód żydowska rozwija się akcja, bo kler ją popiera i czarna reakcja, już mają swe wtyczki i w rządzie, i w kace, do spisku się wszyscy włączyli gęgacze, a także studenci, sztubaki i hule na zgubę swą sojusz zawarli ze Srulem. Gdy wokół się głośne rozlega gęganie, w umyśle słuchacza powstaje pytanie, a gdzież jest Łupaszka? Gdzie podział się on? Czy strzałka Bewiaka zgotował mu zgon? Czy srogą pokutę odbywa w klasztorze? Czy w stepie bezkresnym zagubił się może? Ach, drogi słuchaczu, fantazja twa słaba, dziś hula ataman w zatoce Akaba. Przepaskę na bielmo nałożył nasz krajan i teraz on słynny generał jest Dajan. Że nie dość mu było arabskich podbojów, nad Wisłę wyrusza, by polskich bić gojów. W marcowe wieczory pod wieszcza pomnikiem spotyka się Dajan z niejakim Michnikiem. Gdy Dajan szwargocze, to Michnik wciąż gęga i straszny się spisek pod wieszczem wylęga, aż wieszcz na cokole zadumał się, po co te Żydy na dole tak głośno szwargocą. Już spisek jest gotów, już cieszy się Czajka i toast za Syjon wychyla już szajka i ślą do Rothschilda telegram. Baronie, czekamy cię w wolnym nad Wisłą Syjonie. A Rothschild depeszą. Rachunek zapłacę, jeżeli z Gomułki przyślecie mi macę.
Z okrzykiem dla Polski gotowa już trumna wyrusza na miasto ta piąta kolumna. Gdy niecni syjoniści nasz kraj zgubić pragną, na szczęście się ocknął generał nasz, Bagno. A bagnu niestraszne żydowskie przechwałki, bo on ma za sobą gazrurki i pałki. Gdy rzucił do walki te pałki i rury, to pierze z sionistów leciało i wióry. Przed dzielnym ormowcem sam Dajan umyka i rzuca na pastwę gazrurką Ajzyka. A czajka zdradzona rozpacza i łka: Dajana, Dajana, Dajana maja. Już kraj nasz oczyszczon z sionistów przeklętych. Zostały w nim tylko moczary i kępy i nocą z pomnika spogląda wieszcz blady, jak po tych moczarach w krąg snują się dziady. Czas zamknąć puentą balladę tę całą, choć znikli syjoniści, lecz bagno zostało.